Witam wszystkich. Kuchenki gazowe po dłuższym ich używaniu. Przedstawię tutaj trzy sztuki. Ta czwarta praktycznie tuż po zakupie praktycznie nie działała, więc nie ma sensu jej pokazywać, chociaż przydałaby się do jakichś szerokich naczyń. Ale skoro nie za bardzo działa, więc nie ma sensu pokazywać. Najpierw zajmiemy się pierwszą, którą kiedykolwiek kupiłem. Dostajemy ją w takim opakowaniu. Oczywiście nie należy też się sugerować nazwą, marką, bo ten sam produkt u Chińczyków może być sprzedawany pod różnymi nazwami. No jak przyjdzie takie coś do Polski, to też może być w jakimś innym opakowaniu, pudełku kolorowym czy coś w tym rodzaju i też może być zupełnie inna nazwa, więc możemy trafić na taką samą kuchenkę, a po prostu pod inną nazwą, marką czy tam firmą to sprzedawane. Jest to w takiej postaci. Ma tutaj zapalarkę, chociaż zapalarka niekoniecznie mi jest potrzebna, ale to jest jedyna, którą posiada taką. No zawsze i tak mam zapałki czy zapalniczkę, więc nie byłoby tu problemu. Zapalarka działa, ale czasami może nie działać. Tą część po prostu trzeba troszeczkę dogiąć, wtedy bardziej iskra wskoczy tam na gaz i zapali nam się, ale to się zdarza powiedzmy sporadycznie. Mamy tu rozkładane cztery ramiona. One nie są zbyt szerokie. Do małych naczyń czy kubków jak najbardziej się to przydaje. Przy większych wiadomo troszeczkę trzeba przytrzymać, aby nam się nie ześlizgło, w zależności oczywiście w jakim terenie to położymy, na jakim płaskim lub nierównym, na jakimś stole, stoliku. Jeśli będzie to stabilnie stało, to wszystko jest tu w porządku. Płomień, szerokość jak najbardziej w porządku jest. Nie ma tutaj takiego, że tylko grzeje nam bardzo punktowo. Samo gotowanie też jest ok. Ja na tą kuchenkę początkowo nie narzekałem. Wszystko w niej działa do tej pory. Nie jest to może powiedzmy najlepsza kuchenka, ale też nie jest jakaś najgorsza. Powiedziałbym, że taka średnia. Spokojnie do mojej działalności taka kuchenka się przydała, jak do tej pory. Na tą chwilę ta kuchenka jest w roli takiej awaryjnej. Jak mi ta, którą aktualnie używam, się zepsuje, to w każdej chwili mogę po prostu tą sobie wyjąć i używać dalej. W międzyczasie mogę sobie zamówić jakąś porządną lub taką samą kuchenkę ponownie, a wiadomo, że paczki z Chin idą troszeczkę długo, więc w międzyczasie mogę sobie używać tej.
No, jest troszeczkę cięższa ze względu właśnie na tą zapalarkę. Jakby jej nie było, też było dobrze. Jest opakowanie, jest dobrze, nie pogniecie nam się w plecaku czy coś w tym rodzaju. Produkt, powiedziałbym, że dobry. Druga kuchenka, która jest, powiedzmy, najgorszą z tych trzech. Dostajemy ją w takim opakowaniu, łatwo brudzącym się. Mała, lekka i to są jedyne jej zalety. Niestety takich kuchenek jest dosyć sporo na rynku, oczywiście pod innymi nazwami sprzedawane, podobne bardzo do tego. Wiele osób to używa, ale sądzę, że używa jej wyłącznie do gotowania wody, na przykład zalać liofilizat czy coś w tym rodzaju. Powiedzmy, że do takiej działalności się to przydaje. Tak to wygląda. Znacznie krócej ją używałem niż tą pierwszą. Ma bardzo kiepski płomień, mocno nakierowany właśnie w stronę góry. Wąski, taki powiedziałbym punktowy. Bardzo kiepsko działa na przykład z naczyniami z tytanu. No, nagrzewa się powiedzmy środek naczynia, a te po boku troszeczkę później. Płomień niestety jest bardzo tutaj kiepski. Wiem, że są osoby, które są z takiego czegoś zadowolone, bo jest lekka i mała, ale dla mnie to są jedyne zalety. Wadą największą według mnie właśnie tu jest jakość płomienia, a w zasadzie jego szerokość jest bardzo wąski. No oczywiście nadaje się do gotowania wody, z posiłkami jest nieco gorzej. Taki bardzo gęsty posiłek należy nastawić bardzo mały płomień i często mieszać. Taki większy, większe naczynie jest troszeczkę lepiej, ale i tak nadal trzeba to mieszać. No z takim niegęstym daniem jest trochę lepiej, no ale i tak na środku nam się może przypalić jakieś jedzenie, po bokach będzie troszeczkę mniej gorące. Po prostu do przygotowania posiłków jak dla mnie jest to bardzo kiepski wybór i raczej z tej kuchenki nie mam zamiaru więcej korzystać. No, co najwyżej do gotowania wody, ale to chyba jedyna jej przypadłość. No ale ja podgrzewam też dania, więc y, chciałbym używać jednego i drugiego, a nie tylko do wody. No nie zepsuła się, działała, chociaż ja ją wykorzystałem znacznie krótko. Tą dłużej wykorzystywałem i ta lepsza była według mnie od tej. Pomimo że ta jest cięższa, większa, to ta jest dziadowska, jak dla mnie. No i niby kuchenki gazowe nie brudzą naczyń, No to mam tutaj przykład, jak nie brudzi naczyń kuchenka. Oczywiście ta tutaj sześć razy gotowana była woda i takie oto efekty są. No prawdopodobnie to podczas mycia zejdzie, no ale inne naczynia, inną kuchenką podgrzewane mam czyściutkie, tak jak tutaj, a tą właśnie punktowe działanie, no być może tylko wyłącznie na tym tytanie, tak to się dzieje. Akurat z tą kuchenką nie podgrzewałem innych chyba dań, znaczy w innych naczyniach ze stali czy z aluminium, tak mi się wydaje. No ale z tytanem powiedzmy źle współpracuję i nie mam zamiaru jej używać. No i trzecia kuchenka, w zasadzie najlepsza z tych wszystkich tutaj trzech. Też dostajemy ją w takim opakowaniu. Chociaż ja tego opakowania akurat nie używam, bo lepiej mi zapakować w taki woreczek lekki i zawsze gdzieś do jakiegoś kubka czy do jakiegoś naczynia włożyć i zajmuje mniej miejsca. No ale takie pudełeczko jest. W plecaku nic się nie pogniecie. Rozkładane ramiona. Tu mamy trzy, tak jak poprzednia. W pierwszej były cztery, jest to bardziej troszeczkę stabilniejsze, ale tu mamy dosyć szerokie ramiona. Znacznie jest to szerzej niż w pierwszej, no i tym bardziej w drugiej. Jak na moje potrzeby ten palnik jak najbardziej się sprawdza i będzie, sądzę, że się sprawdzał dalej. Płomień tu jest dosyć szeroki, szerszy od tej pierwszej. Ten to już całkowicie wąziutki jest, tu jest szeroko, nie jest takie grzanie punktowe, jest wszystko w porządku. Nie da się tak łatwo przypalić jakiejś potrawy, nawet gęstej, chociaż wiadomo, że gęstą trzeba troszeczkę pomieszać, ale zdecydowanie lepiej to tu działa niż na tej. No, powiedzmy, że na tej pierwszej też jeszcze jest w porządku. Palnik jak dla mnie bardzo dobry i dalej będę jego używał, dopóki się nie zepsuje. No, prawdopodobnie nawet jakby się zepsuł, to kupiłbym chętnie taki sam model. Tutaj akurat wada jest taka mała, że po iluś tam razem, iluś tam razach rozciągania tych ramion, rozkładania, luzuje nam się ta środkowa tutaj śrubka. No ale wystarczy ją troszeczkę dokręcić i jest nadal w porządku. To taka powiedzmy mała wada, a tak wszystko jest w porządku i z tej kuchenki jestem bardzo zadowolony. Jak na razie. Oczywiście to nie jest jakaś najlepsza kuchenka, bo sądzę, że na pewno są jakieś lepsze od tej, ale do mojej działalności, do tego co ja robię z wodą, z daniami, jak najbardziej mi się sprawdza, więc ja nie narzekam na tą kuchenkę. Na pierwszą w sumie też nie miałem co narzekać, na tą drugą niestety już tak.
Ta najbardziej mi się sprawdza. Bardziej też przystosowana do takich szerszych naczyń. Ta troszeczkę ma wąskie ramiona, ale szerokie naczynia też da radę. Trzeba po prostu tylko pilnować, aby nam nie spadły. Po prostu idealnie położyć na środku. No i na jakimś gruncie też w miarę płaskim. A tu jest według mnie wszystko w porządku. Także jak do tej pory wszystkie te trzy kuchenki do tej pory działały. Z tej już nie będę korzystał. Z tej będę korzystał cały czas, a w razie czego awaryjna to jest ta pierwsza. Ja polecam tą trzecią, o ile ktoś chce takie coś kupić. Ta pierwsza też jest powiedzmy w porządku. Dziadostwa tego drugiego, lekkiego i małego zdecydowanie nie polecam. Nieważne jakiej to firmy będzie, a będzie wyglądała podobnie do tej. I to tyle na dzisiaj. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.